Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym jesteśmy w odwiedzinach w gospodarstwie Państwa Plutów, którzy są naszymi stałymi klientami. Przez ostatni rok zakupili u nas ciągnik serii T5, T6 i T7. Witam Panie Miłoszu.
Witam.
Może krótko, czym zajmuje się gospodarstwo, od jak dawna współpracujecie z naszą firmą?
Gospodarstwo zajmuje się hodowlą drobiu oraz uprawą. Z firmą AGROSKŁAD współpracujemy od ponad 10 lat. Pierwszą naszą maszyną był ciągnik New Holland T5050. Zakupiliśmy go w 2010 roku, 9, już nie powiem dokładnie. No i w zasadzie jesteśmy od tej pory wierni marce New Holland.
Wierni naszej firmie i marce. Co posiadacie teraz z naszego parku, bo tu widzę, że są tylko 3 traktory, natomiast no wiem, że zakupy troszeczkę dalej poszły.
Tak, no w tym roku zmieniliśmy dość znacznie park maszynowy. Tu jak widać T5 100 Electrocommand, T6 Autocommand 145, no i T7 do zadań cięższych 210 Autocommand.
Super. A co pomaga Wam w zbiorze tych zbóż i kukurydzy? Może powiedzmy jeszcze w tą stronę, czy jakieś żółte maszyny też nasze?
Tak, żółte też są, tam oto z tyłu są dwa CX-y. No i kosimy nimi zboża, kukurydzę, rzepak.
Głównie kombajny są na użytek swój, czy usługowo też?
Nie tylko, świadczymy usługi. Przy zbiorze.
W jakim zakresie mniej więcej? Ile tych hektarów zbieracie w ciągu roku?
Przy zbiór zbóż około 300 hektarów, kukurydzy też około tylu.
I kukurydza? No to.
Cechą wyróżniającą jednego modelu z kombajnów był tylny napęd, który radził sobie świetnie w żniwach kukurydzianych jesienią.
Szczególnie chyba to było widać przy konkurencji, gdzie też świadczycie usługi, prawda? Gdzie inne marki nie mogły sobie poradzić, a wy jednak
Tak, ten rok był bardzo mokry i nie ukrywam, że dużo telefonów było żeby przyjechać i skosić, gdyż no nawet co posiadali kombajny, nie dawali rady wjechać i
Super, super. Po prostu cieszy nas to bardzo i myślę, że kolejne zakupy będą zmieniały się też w kierunku tutaj New Hollanda. Może wymieńmy, co gospodarstwo posiada. Ciągniki żeśmy wymienili, te dwa kombajny. Gospodarstwo posiada jeszcze również prasę zmiennokomorową RB 150, posiada ładowarkę teleskopową i ciągnik, którego tutaj nie mamy, z naszą nową skrzynią, to jest T5 120 Dynamic Command, ale gdzieś jest akurat w tym momencie w pracy, prawda?
Tak, tak.
Jeśli chodzi o maszyny, które użytkujecie, serwis pomaga Wam nasz, cały czas jest serwisowany, tak? Jak to wygląda?
Tak, serwis odbywa się u dealera, tutaj AGROSKŁAD.
Całe szczęście, że mamy blisko, prawda?
Tak, tak, no nie ukrywam, że to właśnie to blisko też nam, czy w czasie awarii kombajnów jakiś tam, czy coś takiego, to jesteście blisko i jest fajnie, szybko, wszystko w ciągu, tak.
Staramy się pomóc bardzo szybko. Okej, super. Pracujecie, znaczy tak, stosujecie cały czas oryginalne filtry i oleje, tak? Także
Tak, tak, wszystko stosujemy oryginalne.
okej. Jeszcze mam takie pytanie. Gospodarstwo widać, że jest bardzo ładne, ładnie utrzymane. Może te inwestycje tutaj byśmy chwileczkę opowiedzieli, co tu się znajduje dookoła nas, gdzie jesteśmy, tak?
Tak. A więc no, przygoda z tym gospodarstwem zaczęła się od 2008 roku. Wtedy to tata je zakupił, no i tak tutaj oto powoli rozwijamy się. Powstały nowe budynki, kurniki.
To są kurniki, to jest drób, tak?
Tutaj oto mieszalnia.
Rozmawialiśmy, ale to jest drób
Tak, to jest drób, nioska.
kuranioska, tak?
Jajka konsumpcyjne.
I to są jajka konsumpcyjne.
Tak, jajka konsumpcyjne.
Okej. Macie swoje silosy, tak? Także też praktycznie skupujecie zboże, tak?
Tak, tak. Skupujemy zboże, wykorzystujemy ze swojego gospodarstwa. No i tak oto karmimy swoją paszą i mamy dobre efekty.
Ale wiem, że coś w ostatnim czasie się nowego pojawiło u was na gospodarstwie. Co to jest?
Tak, pojawiły się owce, <laughs> wrzosówki.
Jak dużo?
Nasza pomoc w koszeniu <laughs> tego oto terenu.
Jak dużo? Jak dużo?
Około 40 sztuk.
Mam, tak? Mamek. Tak. Okej. Podsumowując, gospodarstwo 120 hektarów, pracuje na 4 nowych ciągnikach, 2 kombajnach serii CX. Do tego park maszynowy, jak widzimy, w większości jest to Kuhn. Jeśli chodzi o maszyny uprawowe, przybył teraz nowy nabytek. Może podejdźmy, opryskiwacz, który jest w całości sterowany GPS-em. Też myślę, że przy tych 120 hektarach będzie pomagał, będzie ułatwiał tutaj naszym miłym klientom. Także Miłosz, dziękujemy bardzo za powitanie nas w swoim gospodarstwie. Życzę dalszych sukcesów i zakupów u nas.